Tu Sherlock i dziś w trzydziestym pierwszym W O T odcinkowo zajmiemy się specjalnym trybem, a w zasadzie podtrybem Mirny i postaram się rzucić Wam garść porad, które znacznie wpłyną na Wasz sukces podczas grindowania kluczy, by odblokować etapy, na których końcu czeka bardzo przeciętna imienna wersja Crashera, czyli Nergal. O cichociemnym nerfie do zdobywania kluczy opowiem swoje trzy grosze na koniec, a teraz, z racji, że ostatni bastion mam już wymęczony, postaram się podzielić i wyjaśnić kilka spraw, które będą w stanie Wam pomóc. Przede wszystkim absolutnie nigdy nie należy grać na startowej pozycji w dołku pod tą wysoką strukturą, bo gdy zostaniemy tak jak nas rzucono, dajemy przeciwnym botom dogodną okazję, by wyjeżdżali na nas dosłownie wszystkich stron jednocześnie. Trudniej z racji ukształtowania terenu fokusować niedobitki, trudniej poradzić sobie z jeżami, szturmowcami, traperem i zainfekowanymi, którzy robią wokoło siebie A O E w kółeczku, czyli w jednym zdaniu po prostu zostając pod tą dużą strukturą robimy sobie gorzej. I moim zdaniem nie da się nawet wtedy ostatniego bastionu wygrać, bo za dużo rzeczy nastakowane jest na naszą niekorzyść. Jest jednak miejsce, które pozbawia przeciwników botów przewagi nad nami i jest to balkonik w okolicy C trzy, który przede wszystkim gwarantuje nam, że niemożliwym jest, że zostaniemy objechani. Mało tego, z racji, że jesteśmy na podwyższeniu względem reszty terenu, zyskujemy to, że przeciwnik często nie będzie w stanie nas bić, dopóki nie wjedzie po nas na balkon. I trzecie, zwężenia terenu powodują, że boty wjeżdżają na nas pojedynczo albo prawie pojedynczo, więc mamy tutaj takie termopile, w których Leonidas i jego przyboczna świta zatrzymywali perską armię. Możemy bić też stąd po długości, jak coś się zbliża. Przeszkadzają w tym troszkę murki, ale bezpieczeństwo, które oferuje balkonik, znacznie ułatwia sprawę. Pierwsza fala zespełniła nam się, przecinając naszą drogę na balkon, więc poradziliśmy sobie z nią bez problemu na dole i wszyscy, nawet Fałka, grając sobie już na górze, będziemy mogli w łatwiejszy sposób podjąć trudniejsze fale, które mają więcej umiejek i przeszkadzajek na lepszych dla nas warunkach. Co do wyboru czołgu, to jak widzicie gram nowym Gromem, który w moim odczuciu spisuje się w tym trybie świetnie, bo ciągle praktycznie bijemy na blisko, więc można poużywać naszej mocarnej alfy.
Pancerza mamy też troszkę i jesteśmy na tyle mobilni, że nawet na wstecznym jesteśmy w stanie wyjechać z kółka trapera, więc jest ok. Ale D P M w tym trybie jest jednak najważniejszy, bo musimy mieć możliwość wytłuc ogromne ilości H P przeciwników w możliwie najkrótszym czasie. Pancerz pomaga, ale najważniejszą rzeczą jest D P M, bo skraca to życie poszczególnych przeciwników i pozwala nam wykańczać i burstować ich pojedynczo w dobrym tempie. Oczywiście staram się fokusować możliwie pełne czołgi i zostawiać niedobitki bardziej szybkostrzelnym sojusznikom z mniejszą alfą, ale nie będę robił tego za wszelką cenę. I ma to znaczenie bardziej pod koniec, gdzie nie wolno niektórych przeciwników zostawić i ślinić się na damaszek, bo jest to tryb drużynowy, więc bezpieczeństwo drużyny i poszczególnych sojuszników jest najważniejszym priorytetem. Bo gdy boty wyłączą nam lufy, to D P M drużyny spada na łeb na szyję i robi się naprawdę bardzo trudno. Czyli pierwsze primo to przeżyć, więc najważniejsze są umiejki leczące. I wybieram zawsze masowe leczenie, które działa w okręgu i naprawia wszystkich, i moje osobiste tańsze, by samemu bez wydawania dużych zasobów wyjść z opresji, bo małe leczenie naprawia nam też gąski i pozwala uciec na przykład od szturmowca albo trapera, więc sami jesteśmy w stanie dłużej zostać w bitwie. Trzecią umiejętnością, jaką zawsze wybieram, jest szybkostrzelność. Jest to umiejka, która na gromie robi dosłownie sieczkę, bo w idealnych warunkach skraca czas ładowania tak bardzo, że jesteśmy w stanie włożyć aż trzy strzały, co z taką alfą dosłownie gniecie boty, nabijając na wynik i gwarantując maksymalną możliwą ilość kluczy. Na razie gra drużyny bardzo poprawna, wszyscy gramy na balkonie i wyłączamy po kolei łańcuszek przeciwników na przemian, to z południa i z północy. Granie balkonu ma jednak jedno zasadnicze ale. Fale pojawiają się w zasadzie losowo, ale dwa spawny grup przeciwników są bardzo trudne. Mianowicie robi się gorąco, gdy oponenci pojawiają się u nas na balkonie w okolicy C dwa oraz gdy pojawią się zaraz obok na południu mapki w okolicy C pięć C sześć. Te dwa momenty meczu wiemy, że nastąpią, ale nie wiemy do końca w jakiej kolejności, więc grając na balkonie bardzo ważne jest, by globulki, które są niezbędne do używania naszych umiejętności, zbierać w połowie danej fali. Teraz z racji, że poradziliśmy sobie dosyć szybko, wykorzystałem czas, że drużyna mnie tak naprawdę nie potrzebowała i pozbierałem co się da, bo drugi rzut jakiejkolwiek fali nigdy nie zespałni nam przeciwników w tych dwóch krytycznych i najtrudniejszych miejscach.
Boty pojawią się tam jedynie na starcie którejś fali, więc zbieranie globulek trzeba zgrać w taki sposób, by nigdy nie nadziać się na te dwa spawny w okolicy balkonu. Bo oba muszą wystąpić, ale nie wiemy tylko na początku której fali i w jakiej kolejności. W tym meczu pojawienie się botów na balkonie będzie mieć miejsce na sam koniec fali piątej i zobaczycie, jak wszyscy byliśmy tego świadomi, więc mogliśmy być na to w pełni gotowi i znacząco ułatwiło to koordynację ruchów naszej drużyny i dało nam okazję na zdobycie maksymalnej ilości kluczy. Po nerfie, które zafundowało nam W G w ich własnym trybie, jedyna warta uwagi jest skończona fala piąta, co daje czternaście trzynaście kluczy za pierwsze miejsca. A gdy drużyna nie chce grać drużynowo, rozdziela się i nie przyjeżdża na balkon, tylko gra swoje i ginie, to skończenie piątej fali robi się wręcz niemożliwe i kluczy dostaniemy śmieszne ilości i mimo że wiemy i umiemy reagować i widzimy, co się dzieje, to gdy jeden, dwóch sojuszników dają ciała jak ostatnie gały, to dymani są wszyscy i ciuła się kluczyki po kilka sztuk, bo samemu wygrać w ostatnim bastionie się po prostu nie da. A propos grania drużynowego, zobaczcie na ten save sojusznika w Kilanie. O tym właśnie jest ten tryb. Wyłączenie trapera to najważniejszy priorytet, ale w danej chwili Kilana, by uniknąć kółka, mógł jedynie pojechać do przodu, pakując się tym samym w krosa dwóch przeciwników. I ja widząc, żeby przeżyć, mój sojusznik wrąbał się w jeszcze większą kabanę z przymusu, ruszyłem mu z odsieczą. Trzymałem uzbierane globulki na właśnie taką sytuację. Nie zużywałem ich na podkręcenie swojego własnego D P M-u, bo każda kolejna fala jest trudniejsza i dosłownie w idealnym momencie natychmiast zareagowałem i uratowałem sojusznika, by jego lufa mogła zostać z nami w bitwie. I o tym jest ten tryb. Patrzysz, widzisz i reagujesz. Globulki w późnych fazach używa się głównie na to, na ratowanie D P M-u drużyny, bo samemu nie jesteśmy w stanie wszystkiego ogarnąć, a skoro sami nie jesteśmy w stanie, to musimy grać ze świadomością, że umiejki przeciwników mogą stworzyć nam oraz naszym sojusznikom niemożliwe sytuacje. Dlatego dochodzimy do kolejnej ważnej zalety balkonu, bo balkon pomaga nam wszystkim zostać w zasięgu masowego leczenia. Jest ono drogie, ale ten przykład idealnie pokazał, jak jest ono ważne, a wręcz niezbędne, by odnieść sukces w ostatnim bastionie.
Jak przewidzieliśmy, ostatnia fala pojawiła się nam zaraz pod nosem, byliśmy na nią gotowi, każdy pancerz był zwrócony w stronę przeciwnika i szczęśliwym trafem udało nam się wyłapać bardzo szybko trapera. Traper powróci jednak w kolejnym rzucie piątej fali, jak ujmiemy wystarczająco H P przeciwnikom. Pasek zaznaczający ten moment mamy na górze ekranu i ta biała przedziałka na punktach życia botów pokazuje moment, w którym pojawią się kolejni przeciwnicy, w tym kolejny traper, który ma bardzo duże kółka w piątej fazie i Grom raczej woli unikać ich, jadąc już do przodu. Sytuacja bardzo trudna, starcie z alfami kosztowało nas lufę i ogromną ilość H P. Padł kolejny sojusznik i została nas trójka. Przeciwnicy nadciągają z południa, traper ciągle przeszkadza i nie mogę pozwolić, by kogoś z nas zbombiła jego umiejętność, gdy któraś z alf postawi nas na traku. Widzę, że traper buja się pod balkonem. Widzę, więc podejmuję działanie. Masowe leczenie Kilany podniosło mi H P, więc mogę podjąć zarówno trapera, jak i zbłąkaną alfę. Widzę sytuację na balkonie, wiem, że jest to bardzo trudne dla sojuszników, którzy zostali na górze. Pingam Kilanie, aby się wycofała na dół, łamiąc tym samym linię celowania i dając sobie czas na przegrupowanie i zmuszając alfy na balkonie, by łańcuszkiem udały się za nami naokoło. Mamy czas, globulek tyle co wcale. Alfa nad nami w drodze, więc mam okazję zrobić małą pułapkę na przeciwniku, który jest przed nami. Kilana jednak zbiera i zaczyna objeżdżać, by uciec od drugiej alfy, która może wyłączyć go w plecy. Nie mam jednak jak go uleczyć, próbuję szturchnąć bota, by chybił swój strzał. Niestety alfa wyłącza mi sojusznika, co daje mi jednak okazję do pozbycia się zagrożenia i zastrzyk globulek pozwala mi użyć umiejętności i stłuc na pyrę ostatniego bossa piątej fali. I co ciekawe, był to ostatni mecz, który odblokował mi szesnasty rozdział i Nergal już siedzi i dziwnie wygląda w moim garażu. Nagroda jest, jak mówiłem, przeciętna, w starciu z dziewiątymi i dziesiątymi tierami wręcz niegrywalna, no ale event miał jeszcze kilka fajnych nagród, więc jest ok. Byłoby co prawda lepiej, gdyby gracze wykazywali jakieś podstawowe umiejętności gry drużynowej, bo nawet z nerfem do kluczy byłby to tryb dość szybki, a tak nie dość, że trzeba ciłać klucze, bo grajki to gamonie, to jeszcze trzeba ciłać klucze, bo W G zmniejszyło ich ilość drastycznie. I nawet nie umieli powiedzieć wprost na forum, no zarabiamy biliony, ale jesteśmy tępi i nie umiemy podstawowej matematyki, więc utrudnimy wam nagle zdobywanie przeciętnej nagrody. Nie mieli jaj, albo myśleli, że ludzie nie zauważą, nie wiem.
Ale wiem jedno, że jest ograniczona ilość głupich decyzji, jakich zły człowiek może się dopuścić wobec dobrego człowieka. By dobry człowiek nadal chciał i był w stanie ufać złemu człowiekowi. A sęk w tym, że W G balansuje na tej granicy od bardzo długiego czasu, co niezmiernie mnie smuci. Ale każdemu oddać wolność i odpowiedzialność za własne czyny. Na dziś to tyle. W następnym odcinku zajmę się trybem koszmarnym mirny, bo mam również do tego wariantu trybu kilka porad, które powinny ułatwić wam życie. A teraz to tyle, ja już spadam. Powodzenia na randomkach, dzięki za wszystko i pa.